Vanessa, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Moja droga, jesteśmy dzisiaj na wielkim różowym evencie. Jak ci się tutaj podoba, biorąc pod uwagę to, że mamy wakacje i te eventy w stolicy są trochę rzadziej?
A ja gdzieś zawsze byłam właśnie typem osoby, która lubiła przyjść na event, zawsze tutaj sobie znalazłam zajęcie. Naprawdę lubię to zaangażowanie właśnie, jeśli chodzi o marki, jeśli chodzi o osoby, które się tym zajmują. Wszystko wygląda pięknie, e, dlatego ja bawię się bardzo dobrze.
Vanessa, ty dwa miesiące temu pisałaś maturę.
Tak.
Wszyscy widzieliśmy, że zdałaś wszystko. Czy jeszcze tutaj mogłabyś nam przytoczyć te wyniki twoje?
A, drodzy Państwo, ja z moich wyników jestem bardzo zadowolona. Jeśli chodzi o polski, to było osiemdziesiąt procent, matematyka dziewięćdziesiąt procent, a angielski całe sto procent. E, jeśli chodzi o podstawy, więc, e, myślę, że dostałam bardzo mało czasu na przygotowanie się. Sama sobie wygraniczyłam, ograniczyłam bardzo dużo czasu, ze względu na to, że robiłam mnóstwo innych rzeczy, więc wyniki na pewno sprostały moim oczekiwaniom.
I jak ty się teraz czujesz bez szkoły?
Najlepiej na świecie. Naprawdę jestem wolna i czuję, że w końcu dostałam możliwość wykona-, wykorzystania tego potencjału na sto procent.
A masz wrażenie, że ta szkoła trochę przeszkadzała ci w realizacji jako influencerka?
Myślę, że nie. Myślę, że dodawała wręcz uroku, a moje umiejętności organizacji wzrastały z każdym dniem. Czym więcej było tych zajęć, tym bardziej zdawało się, że umiem ogarnąć niektóre rzeczy, umiem zaplanować niektóre rzeczy, więc, y, myślę, że ta szkoła to była naprawdę i dosłownie lekcja życiowa.
Po liceum zawsze są studia. Czy ty coś planujesz?
Idę na studia oczywiście. Ja jestem naprawdę bardzo ciekawa i spragniona takiego studenckiego życia. Dlatego wybieram się na studia, e, w kierunku psychologii w biznesie. Chciałabym spróbować swoich sił.
Czy to będą studia w Warszawie, czy gdzieś się wybywasz?
To będą studia w Warszawie, bo po cichu liczę na to, że uda mi się połączyć rzeczy, które robię na co dzień z edukacją.
A czy zostajesz w domu rodzinnym, czy jednak się przeprowadzasz?
A mam tutaj swój kącik w Warszawie, więc chętnie się tutaj przeprowadzę i, e, tak już wakacje troszkę pomieszkuję i bardzo, bardzo mi się to podoba. Czuję, że tutaj faktycznie się spełniam i, e, i mogę naprawdę pracować tyle, ile bym chciała.
A czy to jest twoje mieszkanie, czy wynajmujesz?
To jest moje mieszkanie, udało mi się. E, faktycznie było to takie spełnienie moich marzeń i gdzieś tam faktycznie z tyłu głowy była wizja tego, jak przeprowadzę się tutaj na studia, żebym zawsze miała tutaj swój kąt i, i żebym czuła się tutaj po prostu bezpiecznie.
To gratulacje, osiemnaście lat, tak?
O, jeszcze za dwa miesiące, tak jest.
Jeszcze nieskończone. I już własne mieszkanie. Jakie to uczucie?
Gdzieś to był mój taki cel od samego początku, więc, y, myślę, że nie jestem zaskoczona, a wręcz przeciwnie, pracowałam na to naprawdę tak ciężko, jak się tylko dało.
Vanessa, nie jest tajemnicą to, że kiedy pisałaś matury i w tym okresie maturalnym w internecie wokół twojej osoby była, no, spora drama. Jak ty jako osoba to przeżyłaś, jako i influencerka, i jako osoba prywatna?
Myślę, że tutaj w obydwu światach liczyło się duże wsparcie ze strony najbliższych e, i mogę dużo zawdzięczyć im, że dzięki temu faktycznie uzbroiłam się e, taką trochę maskę, zbroję i, i przeszłam przez ten cięższy okres.
Mhm. A jak to teraz wygląda? Bo my gdzieś tam widzieliśmy na storiesach, jak Kamil robił urodziny, że gdzieś tam mignęłaś. Jakie wy macie relacje?
A myślę, sama jestem, e, sama propaguję to, żeby faktycznie unikać tematów prywatnych w internecie, dlatego zostawiam ten temat tylko i wyłącznie dla nas.
Dobrze, to jeszcze tylko tak zapytam na koniec o ten komentarz, bo ty jednak odpowiedziałaś na jeden komentarz e, fanki, która zapytała ci, ciebie, jak e, to było z tym piłkarzem i czy Kamil mówił prawdę. Czy to było, było ostateczne słowo, czy jeszcze chcesz taką kropkę postawić?
Myślę, że mój komentarz był wystarczająco dyplomatyczny i teraz bym wyszła na hipokrytkę, gdybym poruszała tutaj sprawy prywatne. Zaznaczyłam konkretnie, że nie chciałabym em, mieszać świata prywaty ze światem internetu, dlatego tutaj też również postawię kropkę. To jest tylko i wyłącznie nasza sprawa.
To czy Vanessa Rojewska jest teraz singielką?
To dalej są sprawy prywatne, więc...
Ale możesz powiedzieć tak lub nie.
Pomidor. <laughs> Przepraszam. Pomidor.
No dobrze, w takim razie bardzo, bardzo ci dziękuję i trzymam za ciebie kciuki, za studia i za życie prywatne i mniej dram życzę.
Dziękuję ślicznie. Oj, na pewno się przyda. Dziękuję ślicznie.